Moi drodzy, już procedura napinania jest zrobiona na gotowo. Tak jak tu widzicie, ponownie po ustawieniu na znaki. Dół się zgrywa, wszystko się ładnie zgrywa i tak wygląda prawidłowe napięcie. To jest pod kątem, dlatego możecie mieć troszkę złudne, inne odczucie. Ale uwierzcie mi, że wszystko jest napięte tak, jak powinno być. Tak wygląda ten znacznik i w takim położeniu powinien być. Przekręcane było około ośmiu do dziesięciu razy, sprawdzane i za każdym razem się ustawia na znakach, na, duż-, na, na, du-, na dużym kole, na, na górze i na małym na znaku i za każdym razem jest rolka w taki sposób ustawiona samoczynnie. Teraz pokrótce powiem, jakie elementy dokręcać z jaką siłą. Koło wał-, wałka czterdzieści pięć niutonometrów, śruby imbusowe, pompy różnie podają, Autodata inaczej, Workshop Data podaje inaczej, osiem dziesięć niutonometrów. Jest jedna, druga i pod rolką jest tam jeszcze jedna, jak widzicie, trzecia. I sama rolka dwadzieścia niutonometrów, śruba wału korbowego w zależności od średnicy, czy M dziesięć, czy M dwanaście, bodajże tam jest chyba pięćdziesiąt niutonometrów. Później jest, y, drugi etap czterdzieści stopni i piętnaście stopni. Przy M dwanaście jest chyba dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów i tak samo jak przy tamtej śrubie wcześniejszej czterdzieści stopni i piętnaście stopni. Ta śruba powinna być za każdym razem nowa. Niestety nie do dostania jest, ja jej nie dostałem, nie mogłem jej kupić ani w serwisie, ani nigdzie poza serwisem. Co tu jeszcze będzie? Oczywiście będzie zawieszenie dokręcane. Wszystkie momenty też będą musiały być zachowane przy piaście. Mm, świece zapłonowe dwadzieścia pięć niutonometrów. Dodatkowo idzie nowy pasek, mikro V, rolka wylatuje z napinacza, bo już szumi. Także praktycznie to, co można powiedzieć grubszego, zostało przedstawione. No i oczywiście płyn trzeba zalać, G jedenaście i praktycznie chyba koniec, jeśli chodzi o rozrząd. Tak jak powiedziałem, przy użyciu takiego klucza śmiało sobie wyregulujecie. Bez niego podejście tam, jak widzicie, jest bardzo, bardzo słabe, chyba że sobie wyjmiecie alternator i próbować będziecie może kluczem zwykłym czterdzieści jeden. Mając ten klucz, robicie to praktycznie na piechotę, bez żadnego problemu. No i chyba tyle, jeśli chodzi o sam rozrząd. Później dalsze prace związane z zawieszeniem to już na końcu. Oczywiście drążki będą wylatywały, bo jak sami widzicie, jest tragedia. Te śruby się, jedna się odkręciła, ten łącznik już jest zamówiony, cały drążek to praktycznie od dwudziestu dwóch lat jest nieruszany. Wszystko jeszcze jest w oryginale, tak jak końcówki.
No i żeby to zrobić, jechać na geometrię, żeby ustawić później zawieszenie. Niestety te śruby muszą być ruszone, bo diagnosta sobie nie poradzi, żeby to ustawić prawidłowo. Także kończymy tutaj z rozrządem. Jak widzicie, wszystko wyczyszczone. Składamy to. I tyle, jeśli chodzi o samą procedurę i napinanie paska.